Hej, cześć, pragnę się z wami przywitać w kolejnym odcinku naszych przygód z Morrowind. Tak jak mówiłem, dzisiaj udamy się do tamtego miejsca, gdzie się to coś świeci, a później kontynuujemy nasze poszukiwania jaskini Pudaj. No i jak widać, to się tylko świeci, nic więcej tu nie ma. A szkoda. No ale trudno. Powiem, że ciut ciemno jest, przynajmniej dzisiaj w Morrowindzie, przynajmniej dla mnie. Ale to nie będzie jakimś problemem, bo i z tym sobie poradzimy. Jaskinia Pudaj powinna się znaleźć gdzieś w Dagonfell, bo nie ukrywam, ale poszukałem informacji na temat tej jaskini i tam właśnie powinienem jej szukać. Tak też więc zrobimy. Udamy się do Dagonfell i ją znajdziemy. A tu proszę, domek. Ciekawe czyj. A chata dużej głowy. Spodziewam się, że to właśnie tutaj znajdziemy dwuząb panicznego strachu.
Speak quickly.
Oczywiście. Dwuząb panicznego strachu. Różne rzeczy, różne rzeczy. Łyżki, noże, widelce. Mistrz umieszcza je tu dla zabawy. Bawisz się w co? Net się chowa, ale nie patrzę. Dobra, weźmy dwuząb. Mamy tutaj nawet dadrycz, kurczę, dwemerową halabardę i trochę innego magicznego sprzętu. A naszym zadaniem byłoby zabicie Netha. Już nie pamiętam dokładnie, gdzie ten Neth jest, ale jest to zadanie, z tego co pamiętam, od samego teatrycznego księcia Shergoata. Weźmy ten nasz dwuząb. Chociaż w sumie nie, nie będę walczył dwuzębem. Jest on zbyt, zbyt słaby. A nawet nie wiem, którego Netha mam ubić, a trochę czasu by to zajęło. Chociaż w grę wchodzi użycie czarów, czy innej broni, a później tylko dobić yy, tym dwuzębem, bo liczy się zadanie ostatecznego ciosu. Więc tak, udamy się do okolic ruin Mzuleft, bo właśnie gdzieś tam znajduje się jaskinia Pudaj. Myślę, że tam będzie najprościej jej zacząć szukać. Yy, warto wspomnieć o tym, że ostatnio wyszła pewna modyfikacja do, do Skyrima. A dlaczego wspominam o modyfikacji do Skyrima? Ponieważ jest to modyfikacja w duży sposób nawiązująca do Morrowinda. Jest to mianowicie Skywind, w którym możemy zwiedzać Wanderwell na silniku The Elder Scrolls pięć Skyrim.
Powiedziałbym, że wygląda to ciekawie, jednakże w obecnej fazie ciężko jest to nazwać ciekawym. Ciekawą rozgrywką, znaczy się, bo ciekawym eksperymentem można. Tylko że tam, jak widziałem na kilku gameplayach, nie ma jeszcze za bardzo zbudowanej architektury gry. Są tylko w sumie gołe postacie i goły przekonwertowany świat. Ale prędzej czy później wszyscy rozbudują co trzeba, prawda? W końcu to jest chyba dopiero alfa. Myślę jednak, że będzie warto się pobawić w coś takiego, gdy takowa modyfikacja zostanie bardziej rozbudowana. Bo nie powiem, że nie, ale chętnie zagrałbym w Morrowinda na silniku Skyrima. Z tego co słyszałem, ma zostać zmieniona ciut mechanika samej gry. I to tylko po to, by wszystko ładnie się przekonwertowało. No ale nic, wracajmy już do poszukiwania naszej jaskini Pudaj, bo powinna gdzieś tutaj być. O, jest, kopalnia jaj Pudaj. Super. To teraz mamy nasz czar... Gdzie tu mamy kocie oczka? Okej, zapiszmy sobie grę. I poszukajmy tych złotych jaj teraz. Naszym celem są tylko i wyłącznie złote jaja, dlatego też musimy udać się do królowej i te jaja po prostu ukraść. Tylko pytanie, ta jaskinia jest tak mała, czy ja już się zgubiłem? No spoko, tutaj robimy kółko w takim razie. I gdzie jedziemy dalej? Tutaj, na dół. Ja się zastanawiam, kto budował te kopalnie, bo już praktycznie nikt w nich nie pracuje, z tego co widać. One się tak, nie wiem, nie powinny aby zawalić, czy coś. Gin, zębaczu.
Ale jestem niezmiernie ciekaw, jak sprawdzą się umiejętności naszej postaci przy rozgrywce w y, dodatki, bo no, w dodatkach jest zawyżony poziom trudności w stosunku do zwykłego Morrowinda. A nie ukrywam, że nawet druga moja postać nie dawała sobie rady w Blood Moonie na poziomie dwudziestym którymś oraz nie była w stanie sobie poradzić z pewnym dodatkiem, który ma miejsce na tych wyspach, mianowicie z ostatnim bossem, bo ten boss jest mocniejszy niż sam Dagoth Ur. Podobno. O, co my tu mamy? Norski Kiri z kości trolla. Szkoda, że go nie potrzebuję. Masz tak dużo inteligencji i siły woli, że cały czas nam się regeneruje mana. Biorąc pod uwagę też to, że mam ten plugin, który zwiększa regenerację dzięki sile woli. Ogółem świetna sprawa. Cześć. Cześć, królowo. O proszę, złote jaja Kwama. Złote jajo. No i proszę, i nawet je unieśliśmy. Dobra, ale teraz widzę, że mogę się wreszcie pozbyć tego orkowego setu. Bo już go nie potrzebuję. A że to nam ciut ciąży, to myślę, że weźmiemy sobie te tylko najbardziej warte rzeczy. osiemset... No, weźmiemy tylko te dwie rzeczy, bo reszta jest ciut za ciężka. I tu mamy królową Kwama w całej okazałości, a to jest wielki balon, wielki odwłok tego stwora. No dobra, jak już jesteśmy ciut daleko, to użyjemy sobie interwencji Almisif. Tylko pytanie, gdzie nas rzuci? Nie zdziwiłbym się, jeśli byśmy wylądowali w Molag Mar. A jesteśmy w Gnisis. Nie wiem, jak to się stało, no ale lepiej dla nas. Teraz musimy tylko pojechać do jakiegokolwiek miasta i... Ald'ruhn będzie najprościej. Z Ald'ruhn teleportujemy się już bezpośrednio w nasze miejsce. Tylko nim do tego dojdzie, sprzedamy trochę tej orkowej zbroi. Po co mamy syfić sobie ekwipunek?
Ah, hello. Did you want something?
Skok do Gildii Magów nie, nie powinien być problemem, bo jest tutaj przecież tuż obok. Cześć, sprzedam ci tu trochę śmiecia. Aha, tu już za drogo, tak? No dobrze, masz to. I widzę, że znowu czeka mnie zabawa z tym sprzętem. No trudno, trzeba będzie znowu udać się do Balmory i czekać dni, by sprzedać cały ten śmieć. Albo naszego zaklinacza, który ma chyba tysiąc pieniędzy, tych smoków.
I hope this won't take long.
Jeszcze musimy się wyleczyć z tej choroby niezmiernej, która nam obniża osobowość. Ale to już się zrobi w... w Sandishmorze. Macie tu jakieś mikstury?
Identify yourself.
Podróż, zaklęcie, handel.
I haven't much time, so be quick about this.
Macie jakieś mikstury leczenia z chorób? O, super, kupimy to w takim razie. Sprzedamy taki pierścień i takie dwa amulety. I odporność na mróz. Nie, nie kupujesz? To nie. To sprzedam ci to. Też nie kupujesz. No to coś innego. Zwój szarej pogardy, rozpaczy. Co ty tu jeszcze masz? Oka maga, nie potrzeba. Oznaczenie. Wnikliwości nie potrzeba. Łamanie Odysego może się przydać, żaba Timura też. Okej, a teraz szukamy naszego zwoju. Gdzie tu mamy to uzdrowienie? Pokuty. Odznaczenia. Błogosławieństwa wojownika. Błogosławieństwa Darerii. A w końcu kupiłem ten zwój, czy nie?
Nie, no musiałem go kupić. Gdzie on jest? Gdzie jest ten... Cholerna, tu jest czystości ciała. Na siebie wszystko, okej.
I'm busy, so if you will excuse me.
Pstryk.